Niezupełnie niedaleko, bo między jedną a drugą rzeką, było to w polskim kraju, a najpewniej chyba w maju, albo trochę później, w lecie. Nie ma to znaczenia przecie, to się mogło zdarzyć wszędzie, na wieżowcu czy okręcie, w lipcu, lutym, kwietniu, sierpniu, w każdym razie było ciemno jeszcze, bo za góra 2 godziny oświetli słońce góry i doliny, gdzieniegdzie już ptaki świergoliły.
Ten dzień wyjątkowo zapowiada się na miły.
Odezwał się ktoś znienacka. Wokół żywego ducha, wszyscy śpią w swoich chatkach.
Nazbyt miły.
Rzecze głos.
Zaraz kogoś walnę w nos!
Ach, na górce, na kamieniu siedzi postać w chmurki cieniu pod księżycem, z dużym pyzatym licem i ogromnym, okrągłym kapelusza rondem. Niby jakie chłopaczysko, a różni się wyglądem. Długie ma ręce i nogi ma chude, nosi bladą, płócienną koszulę i jakby mokry był cały, choć źródła wody wokoło znaleźć nie daje rady.
Strasznie nudzę się na górze. Co za obowiązki chmurze, żeby z rana i z wieczora była pracy mojej pora.
Ha! Ja wiem już, kto to taki. A wy wiecie już, dzieciaki?
Jestem sobie płanetniczek, nie chcę zamków ni księżniczek. Płanetnikiem jestem ja, śpiewam sobie tralala. Skaczę sobie wokół chmurek, mogę dbać o twój ogródek albo pola pełne zbóż, by nań grad nie padał już. Chciałbym przygód mieć bez liku, żeby dzieci w pamiętniku swym pisały całkiem szczerze, żem powietrznym jest rycerzem.
Trochę się już tutaj nudzę. Może burzę więc rozbudzę. Jak do chmurki dodam chmurkę, lunie deszczyk nad pagórkiem.
A więc taka dzisiaj gratka. Zamiast Kubusia Puchatka bohaterem naszej baśni jest Płanetnik. Czas wyjaśnić. Nim słońce oświetliło niziny, pola, łąki, lasy i góry, nasz Płanetnik był bardzo ponury. Od dawna nie było więcej niż jednej chmury. I od dawna było ciepło.
Taki ukrop. To na pewno chciałbym zacząć projekt Burza!
Lecz nie prędko. Była susza. Tego lata żar lał się z nieba.
Trochę wody nam potrzeba.
Rzeczą kwiaty głosem drżącym.
Chcemy znowu być pachnące,
wabić pszczoły, osy, trzmiele.
Wtedy byłoby weselej.
Mieszkamy na łące, muskają nas zające i byłoby kuszące rozwinąć już pąki. Mamy silne łodygi, bez twojej fatygi ostaną się patyki na połaci łąki. Słysząc żale smutnych kwiatów, wpadł Płanetnik w końcu na to, by odszukać po sąsiedzku kilka chmur, współsprawczyń deszczu. Jednak nic na horyzoncie, tylko już pomału słońce nad polanę wschodzi.
By ten upał ciut ochłodzić, czas sprowadzić tu baranki, pełne wody z nad polanki, by zakończyć tę posuchę i rozpętać zawieruchę. Jestem sobie płanetniczek, nie chcę zamków ni księżniczek, na obłokach ja się znam, śpiewam sobie ram pam pam.
I tak oto skocznym krokiem wyruszył, rozglądając się za obłokiem, Płanetnik, burzy pasterz psotny. Nawałnicę ściągnąć? Wprawdzie godny, gdyż ma dyplom chmur technika szkoły mistrza obłocznika. W szkole owej, to wam powiem, nie ma ścian, czy drzwi, czy okien. Lekcje dzieją się na zmianę w kościelisku, Zakopanem, czasem lecą na wycieczkę zobaczyć taką czy inną rzeczkę z grzbietu wielkiego smoka szybującego w obłokach.
Jednak nasz płanetnik mały na zajęciach był ospały. Nudziły go mistrza nauki i tak myślał.
Bania luki, by się uczyć z deszczu kropli, podstaw meteorologii. Przecież mam najpewniej talent. Brak tej wiedzy nie przeszkodzi mi wcale.
Jak się domyślacie, płanetnik w dzienniku słabych ocen miał bez liku. Słaby z gradu i z WF-u, śniegu oraz deszczu siewu. Nie szło mu też dodawanie, ani baranków mieszanie. Nasz płanetnik, jednym słowem, myślał, że ma wszystko w głowie.
Jestem sobie płanetniczek, nie chcę zamków ni księżniczek. Jam najlepszy siewca burz i waleczny deszczu stróż.
Nasz płanetnik nie chciał zbierać kropel rosy, które trawom i kwiatom spadały na nosy. Nie zebrał też wody ze stawów i rzeczek. Na jego licu malował się uśmieszek. Na naszych też by się malował, gdyby bohater zgodnie z naukami postępował i pomógł spragnionym kwiatom, którym przez suszę listki się kładą. Tak czy owak, niebezpieczny pomysł wysnuł nasz podopieczny. Uniósł się w przestworza z gracją. Tu podzielę się obserwacją, bo wyglądał on z daleka, jakby wodą wciąż ociekał. Na kapocie pełno kropel, gdyby skończył właśnie kąpiel i zapomniał zdjąć odzieży, kapelusza i się cieszy. Począł szukać każdej chmurki. W zagłębieniu za pagórkiem, kłąb z nad lasów, obłok z pól. I tak powstał chmurek rój, które nasz płanetnik krzepki niósł na swoich barkach lepkich i ramieniem namokniętym łapał chmurki nieugięty. Choć przedługie miał ramiona, długością ich nadal jestem zdumiona. Nie pomyślał płanetnik o tym, wszak był płanetnikiem młodym, że każda z tych chmur była inna. Jedna ciepła, druga zimna, kolejna była deszczowa, w dodatku kilkuwarstwowa. Czwarta była kłębiasta, a piąta warstwowo pierzasta i było tych chmur bez liku na ramionach płanetnika. Chmara chmurzastych chmur stworzyła pionowy wielki mur. Płanetnik bystrookim wzrokiem wodził.
Nie chciałem spowodować powodzi.
Chmury tak się kotłowały, że aż kwiaty pochowały swoje listki i pąki. Czarne chmury ciągnęły nad łąki. Nagle kwiatom błyskawica oświetliła piękne lica.
Mieszkamy na łące, a chmury na nas łypiące
są tak przerażające, że jesteśmy całe drżące.
Tak, nie przejmuj się sobie.
Tak, Jak mam się nie przejmować? Taka mnie przejęła trwoga. Ach, ta chmura jest złowroga. Płanetnik, słysząc kwiatów słowa, począł myśleć i planować, jak tu wyrwać się z potrzasku głośnych grzmotów, piorunów blasku i ulewy nadchodzącej. Chmury prawie zakryły słońce.
Co ja narobiłem? Jeju!
I Płanetnik w okamgnieniu począł sięgać do kieszeni. I po chwili już się mienił. W jego dłoni pstry i wdzięczny. Sznur zrobiony z tęczy. I tak walkę z olbrzymim żywiołem stoczył, trzask prask lasem nad głową zatoczył, objął chmurzysko w lassa pętlę i zacisnął ją na tejże chmurze wielkiej, żywiołowej. Począł ściągać ją na drogę prowadzącą wprost do lasu, ale było mało czasu, bo burzowe to chmurzysko, robiąc lśniące, huczne widowisko, gotowe zaraz lunąć czymś gorszym jeszcze niż padającym właśnie deszczem. Ach, to szczęście, nie do wiary! Obłok ów huczący szary, Płanetnik lasem obrócił i chmurę wpuścił do lasu, robiąc przy tym mnóstwo hałasu. I począł grad sypać z nieba, rozbijając się o leśne drzewa. Odetchnęło z ulgą kwiecie.
Teraz nam już dużo lepiej.
Chciałyśmy tylko trochę wody dla ochłody, a ledwie uniknęłyśmy szkody.
Widzisz, Sabinko? Mówiłem ci!
Gdyby się Płanetnik lepiej uczył w szkole, a jemu w głowie same swawole.
Racja, Sabinko.
Oj, zawstydził się Płanetnik niezwykle. Chyba wybiła mu ta burza z głowy figle.
Jestem sobie płanetniczek, nie chcę zamków ni księżniczek. Chciałem przecież, dobrze wiecie, nawodnić łąki kwiecie. Łaknąc przygód i honorów, narobiłem huk rumoru. Choć mam dyplom chmur technika, szkoły mistrza obłocznika, ach, przyznaję, że w dzienniku ocen miałem złych bez liku. Dwuja z gradu i z WF-u, śniegu oraz deszczu siewu. Nie szło mi też dodawanie, ani baranków mieszanie.
Jednym słowem, byłem leniem. Teraz moim jest marzeniem, żeby uczyć się dla siebie. Zgłoszę się do szkoły burz i skończę uzupełniający kurs.